Wyobraź sobie, że nauka angielskiego może być przygodą. Siedziałam z nosem w podręcznikach, aż pewnego dnia odkryłam Poqantka. Na tej platformie czytasz prawdziwe opowiadania, słuchasz lektora i automatycznie zapisujesz trudne słówka do nauki. Wybierasz tempo, zatrzymujesz, powtarzasz i ćwiczysz wymowę tam, gdzie chcesz, na telefonie, tablecie czy komputerze. Zaczynasz od łatwych tekstów, a stopniowo przechodzisz do zaawansowanego business English. Poqantka to nie kurs, to świat pełen historii, które wciągają, uczą i inspirują. Czytasz i nawet nie zauważasz, że się uczysz, bo nasz system dopasowuje się do ciebie. Chcesz inny poziom? Klikasz, wybierasz, działasz. Bez stresu, bez nudnej gramatyki. Tylko ty, ciekawa fabuła i słownictwo, które nareszcie zapamiętujesz. Poqantka, twój sposób na angielski, który naprawdę działa. Wciśnij lubię to i przekonaj się sama. Sprawdź poqantka kropka com, a język angielski stanie się twoim językiem.